Dzień dobry wieczór, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiedźmina. Moi drodzy, jesteśmy w... właśnie tutaj.
Ostrożnie. Jeden fałszywy krok i go obudzisz. Ej, szybko! Wypuśćcie mnie, zanim się obudzi.
Klucz na pewno gdzieś tu jest.
Nie, czekaj. Wiesz, jak nazywają Wigiego? Pomyleniec. I nie bez przyczyny. Lepiej niech posiedzi w klatce, zanim nie skończymy z gigantem.
Co? Zdurniałeś, an Craite?
Myślałem, że to twój druh.
Tak, i dlatego wiem, do czego jest zdolny.
Okej, skoro tak mówisz, to niech tak będzie.
Skoro tak mówisz, w takim razie niech zostanie w klatce.
Co? Nie zapomnę ci tego, an Craite. Całą chwałę chcesz sobie przywłaszczyć? Wypuśćcie mnie natychmiast!
Okej, i teraz co ja mam zrobić? Unikaj śnieżnych zasp, znajdź kluczyk. Mi w sumie nie chodzi o to, żeby znajdować ten kluczyk, tylko co, ja już powoli mógłbym zacząć nawet i walczyć z tym gigantem, tak? Czy tutaj są jakieś opcje, które mi pozwolą na wyciągnięcie czegoś? Nie, o tutaj coś jest. Winny kamień. Dobra, okej, wlazłem na śnieg. Siemasz, kolego. Co u ciebie? Nie wyglądasz jakoś za pięknie, aczkolwiek jesteś troszeczkę podobny do tego, jak ja rano się obudzę. Dobra. Okej, widzę, że nie atakuje on Hjalmara, tylko mnie. Ups, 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 ups. I co ja tutaj mam? Igni. Dobra, no to igni. O panie! O, oj, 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 to chyba już jednego kolegi nie mamy. Aczkolwiek nie widziałem, żeby on tam leciał gdzieś w powietrzu po wyciągnięciu tego wszystkiego. Gdzie on jest? Tutaj. Pochodnia nie jest mi potrzebna. Ładny unik. Nadepnął mnie. Jeszcze raz. Okej, to było dość szybkie, bym powiedział nawet. I teraz niech spełni przepowiednię daną tamtemu gościowi, niech... A dobra, okej, chyba. Czyli rozumiem, że nie wbije miecza w serce.
Tamten jeszcze strzelał do tego giganta. Jeszcze, dobra.
Biedny Wigi.
Uła.
Trzeba go było wypuścić.
Nie wiń się. Wigi był nieprzewidywalny. Jak go znam, od razu rzuciłby się na giganta z pięściami.
A wtedy wszyscy moglibyśmy nie przeżyć tej walki. Dzięki za pomoc, Biały Wilku. Dopilnuję, żeby skaldowie ułożyli pieśń o Geralcie, zabójcy giganta.
Miło z twojej strony. W sumie to on wykonał ostateczny cios.
Hjalmar, zabójca giganta, brzmi lepiej. To twoja wyprawa i tobie należy się chwała.
Masz rację. Chodźmy stąd.
Zobaczmy jeszcze dookoła, czy czasem
Chcę się tu jeszcze rozejrzeć.
W takim razie spotkajmy się na plaży przy porcie.
gdzieś nie było jakichś skrzyń z precjozjami. Na ten moment możemy sobie jeszcze akurat pobiegać po wyspie i popatrzeć, co się dookoła dzieje. A widzicie, o proszę bardzo. Warto było? Ależ oczywiście, że warto było. Czy my coś tutaj akurat jeszcze znajdziemy? Może będzie jakaś skrzynia, ewentualnie jakieś podobne rzeczy, które on gdzieś przytrzymywał? Wątpię, żeby to wyglądało w taki sposób, że on tutaj nie miałby żadnej skrzyni. Na pewno coś ma. Halo, panie gigant, gdzie pan skarby chowasz? No chyba tutaj akurat to nie... O, za dużo z naszego kompana nie zostało. Aczkolwiek mam wrażenie, że temu gigantowi z żołądka więcej rzeczy wypadło. Z brzucha w sumie. Może był po kolacji, czy coś. Nie widzę tutaj nic, co by miało zwrócić moją uwagę w jakikolwiek sposób, więc chociaż może da radę tam tutaj wskoczyć jeszcze? Dobra, okej. Chyba się nie da. Jeszcze wyjdzie na to, że zaraz się gdzieś zablokuje, także dziękuję bardzo na ten moment. Bardzo chciałem, żeby dało się pogadać z tym gigantem. Chciałbym naprawdę dowiedzieć się, jak wygląda sytuacja z... A, tu był klucz. Okej. Okay. Mam klucz! Gdzie jesteś? Znając życie, to wszędzie. <laughs> Dobra, okej. Słaby żart. Ale w sumie nawet niezły był. Okej, czyli na ten moment możemy już wyjść z pomieszczenia z gigantem. Czy tutaj coś jeszcze znajdziemy? Tu jest akurat przejście do tego, nie? A dam radę ja tędy przejść? Nie.
Zaraz, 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 zaraz. A jeżeli bym Arda użył na tym? Czy ja już używałem? Nie pamiętam. Okej, chyba używałem na tym Arda. Okej. Powiem wam, że interesuje mnie ten tunel. Czy jest jakakolwiek opcja, żeby spróbować nim przejść? Nie. Bo on jest... Aha, ten tunel jest tutaj. O, widzicie. Czy to nie... Nie, to nie jest tunel. Tu coś jest. O, to jest to. A wejdźmy tutaj. Nie, nic się nie stało. Okej, to czyli najprawdopodobniej tamtędy nie da się przejść. Szkoda. Myślałem, że gdzieś faktycznie tutaj akurat będzie coś ukrytego. No ale na ten moment musimy obejść się troszeczkę smakiem. Czy ja w ogóle dobrze idę? Gdzie jest moja pochodnia? Okej, chyba dobrze wychodzę, nie? Tak, tak, wydaje mi się, że jest w porządku. Czy my mieliśmy tutaj jakieś jeszcze miejsca, których, dajmy na to, nie odwiedziłem, a powinienem? Jestem przekonany, że coś gdzieś tutaj na pewno takiego było, tylko teraz kwestia znalezienia tego miejsca, żeby móc poszukać jakieś cenne przedmioty oczywiście. To jest ta sala biesiadna, gdzie trup został przybity kilofem. To jest jasna sprawa, tylko teraz tak, czy gdzieś coś tutaj jeszcze znajdziemy? A właśnie! Twierdza, moi drodzy, dokładnie tak. Mamy jeszcze akurat wskoczyć do twierdzy. I tutaj była jeszcze kwestia tego, jak do niej dotrzeć. Ja wiem, że tam gdzieś była jakaś mapa dodatkowo chyba. Co to było? Czyżby było więcej niż... Uuu, co to? Widzicie to takie latające coś? Co to jest? Ładnie, bardzo ładnie wygląda, bym powiedział nawet. Dwa jakieś takie... A to syreny są. Ja byłem przekonany, że to jakieś takie jakieś takie ciekawsze te... Dobra, okej. Jednej nie ma. Dostała. Dobiegnę. Dobiegłem. Okej. To było proste. Tylko teraz co jest w tej wieży tutaj? Słyszycie ten dźwięk cały czas? Tak jakby upiory gdzieś tutaj były. Może gdzieś są jakieś piwnice, które...
Nam pozwolą troszeczkę poszperać w podziemiach tej wyspy, jeżeli w ogóle coś takiego istnieje. Czy to jest gniazdo syren? Nie mogę z tym... O, skrzynia! O, nie zauważyłbym. Saletra wyprawiona... Użyto klucza otwarcia? To był skarb... Nieważne. Ja nie odczytuję tego w ogóle jako skarb, tylko jakieś po prostu śmieci delikatne, bym to tak mniej więcej nazwał. Cały czas słyszę jakieś przedziwne dźwięki, które moim wrażeniem sprawiają jakby... Wyobrażam sobie, że gdzieś tutaj siedzi jeszcze jeden gigant. Z chęcią odwiedziłbym też tego gościa, który był w łodzi i zszywał żagle. To był jarl jakiś zaginiony. Z chęcią bym się akurat do niego przeniósł i pogadał, jak wygląda ta sytuacja u niego. O, wow. O, ja tu mogę zejść. Ale chyba nie potrzebuję tam iść, prawda? Czy potrzebuję? Tutaj na dół? Nie, nie potrzebuję. Zamiast okrążać, to tutaj całkiem ja mogłem wejść po schodach do góry. O, ja nie mogę. Tu jest chyba ta łódź, tak? W tym miejscu gdzieś. Dobra, przenieśmy się do tego miejsca. No, dawaj Geralt, co się stało? Czemu stoisz w miejscu? Chodzi mi o to, żeby przenieść się do łodzi, pogadać z gościem, który tam siedzi. Ja nie mam zielonego pojęcia, czy ja akurat znalazłem już tą dratwę, bo wiem, że gwoździe akurat z wykrzyknikiem gdzieś mi się pojawiły już. Gdzieś mi mignęły przy oku. A teraz jestem ciekaw, czy ja posiadam w ogóle te deski dla niego. Dobra, w którą stronę ja tutaj mam się udać? Do tego jegomościa. O tu. O, chyba to tu. Chociaż sam pewien nie jestem. To mi na ten moment nie jest potrzebny. To wszystko to chyba syreny są, prawda? Ja sobie kota użyję, może być troszeczkę akurat jasno, ale będzie mi wygodniej biegać. To wszystko to są chyba dźwięki syren. Nie będziemy za nimi się uganiać, nie widzę takiej potrzeby. To tutaj? Nie, nie, to nie tutaj. To jest łódka. Tam jest brama, przez którą nie dało się przejść. To są chyba pożeracze, nie? Tak, ale nie będę nawet próbował z nimi walczyć tutaj. Chciałbym jak najszybciej opuścić walkę.
Nie mam najmniejszego pojęcia, gdzie idę. Ale idę. Dobra, okej, czyli tam nie pójdę. Czy tutaj nic nie będzie? Czy ja po prostu łażę po obrzeżach z nadzieją, że kogoś znajdę, a tutaj tak naprawdę nic się nie będzie działo? Najprawdopodobniej właśnie tak zrobiłem. A czy tutaj wejdę? To by było niezłe, jakby mi się udało tędy wejść, nie? W sumie to byłaby najkrótsza droga, aby dostać się do tej łodzi na ten moment, jak poszedłem w całkowicie złą stronę. Okej, dobra, dawaj, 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 Geralt. Dawaj, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Jestem przekonany, że sobie na pewno poradzisz. Pięknie, bardzo ładnie i dobrze. Czyli łódź będzie gdzieś po tej stronie. Wilki. O! Naprawdę? Wow! No powiem wam szczerze, że o tym to ja nawet nie wiedziałem, że tak to działa. Wow! Darmowe punkty doświadczenia praktycznie. Ja wiedziałem, że Ard może powalić wroga, ale nie brałem pod uwagę tego, że później tylko i wyłącznie sobie mogę ich dobijać bez problemu. Gdzież to ja teraz jestem? Czy gdzieś tutaj widać łódkę? Halo, halo? Na dole jest łódka. W tę stronę. Nie wydaje mi się, żeby to był ten. Biedne kozy, kurde, strzeliłem Axim w... Nie Axim, tylko Ignim użyłem podczas... Przepraszam. Czy ja tędy dam radę jakoś przejść? Ale się wkopałem, nie? Ej, a może się da?
To nie jest łódka, to jest stocznia. Gdzieś indziej jest koleś od tej łodzi. To jest stocznia, tylko gdzie jest łódź tego giganta? Nie mam pojęcia, gdzie to może być. A wiecie co? A ja sobie akurat przeglądnę w zadaniach pobocznych. Wybraniec bogów. Czarna perła to nie. Zlecenia wiedźmińskie. To można byłoby porobić, ale to też nie. Poszukiwania. Mapa skarbów. O, idź według mapy i znajdź skarb. Geralt znalazł klucz i mapę prowadzącą do pewnego miejsca na wyspie Ard Skellig. Choć znalezisko wywołało sarkastyczny uśmiech na jego obliczu, postanowił sprawdzić, jaki to skarb został ukryty. Schemat rynsztunku. Nie ma tutaj nic związanego z... Jakby to powiedzieć... Nie ma tutaj nic związanego z deskami. Czy to jest ta wyspa? Nie, to jest gdzie indziej. Okej, nie mam zielonego pojęcia, gdzie ten okręt jest. Być może uda mi się na niego jakoś trafić, być może nie, nie wiem. Na ten moment warto byłoby przedostać się tutaj do tej twierdzy. Wiedzie akurat w tym kierunku droga. Nie mam pojęcia, czy akurat mi się jakoś uda tędy przedostać. Być może akurat przez jaskinię będę musiał jakąś przejść. No i spróbujmy akurat zejść jakoś na dół, tak żeby nam się tutaj żadna krzywda nie stała. O, o! Przepraszam, Geralt, przepraszam, nie chciałem. To chyba nie do końca miało tak wyglądać. Wyszło trochę sztywno. Aha, jestem w obozie na wyspie. A, widzicie. Okej, bo tutaj mieliśmy się z nimi zobaczyć i stąd mamy ruszyć dalej. Może to i dobrze, bo niedaleko mamy znacznik. I teraz mógłbym się przenieść tutaj. O właśnie, przeniesiemy się tutaj. Gdzie jest ten znacznik? Tu. Przenieśmy się W to miejsce, do opuszczonej wsi. I jeszcze bym zobaczył tą jaskinię z tymi trollami. Czy tam czasem akurat nie było jakiejś opcji, która by mi pozwoliła przejść naokoło? Zobaczmy tutaj, bo to była chyba ta właśnie jaskinia, nie? O, to było tutaj. Tam są jakieś dźwięki, ale na razie to pominiemy. Ja pójdę tu w prawo. Chyba była skrzynia na samym końcu, nie? Nie. Tu był po prostu brak przejścia. Okej. Wtedy też nawet mówiłem i tłumaczyłem, że trolle akurat zabarykadowały tą jedną stronę po to, żeby móc na spokojnie bronić się tylko i wyłącznie przy tym wejściu. No drugie akurat wejście nie było im potrzebne. A tu co jest? Tu jest bardzo ładne wyjście na zewnątrz i tu prowadziło, o właśnie! I to jest tutaj, to miejsce, gdzie zabiłem śnieżnego trolla, czy tam lodowego trolla. Tylko teraz pytanie. O, nie, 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 stop. No to chyba tutaj troszeczkę w lewo pójdziemy, nie? Bo ja tą twierdzę... Nie! Kurde, Geralt! I wiecie co? Nacisnąłem... Stałem w tę stronę, nacisnąłem A, żeby Geralt się odwrócił w lewo, a on zrobił tak. Bo akurat musiał iść naokoło, no. Ja cież nie mogę. Tak jakby nie mógł się po prostu w miejscu obrócić. Co za typ. Ja nie mogę. Okej, jeszcze raz. Na szybko przejdziemy tamtą stroną. No to już drugi zgon, jakby nie patrzeć w tym odcinku. To chyba rekordy będę bił powolutku. A czy ja tutaj dowiem się coś od tych trolli? Bo tu jest kolejny lodowy troll, ale on mnie będzie atakował? Tak. On mnie atakuje. Mhm. Płoń, płoń, giń, umrzyj i w ogóle wszystko naraz.
O! Okej, dobra. Z przodu, to znaczy od tyłu nie jestem w stanie go uderzyć. Ma zbyt twardą rzyć. Dobra. No, co to się tak tutaj akurat przycina? I gdzie my to tutaj teraz jesteśmy? Gdzie ja wylazłem w ogóle? Nie mam najmniejszego pojęcia, w którą stronę ja tutaj teraz poszedłem i gdzie ja się znajduję, ale okej, obadajmy akurat to miejsce, w którym jesteśmy. Czy tu coś będzie? Nie, nie ma nic. Nie, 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 idź do przodu. Dobra, okej, pięknie, tak jest Geralt. Kozy! Przepraszam, zabiłem chyba dwie wasze siostry. Okej, czy ja tędy jakoś przedostanę się? Uuu, drzewa jakby powyrywane, wypalone. Coś tu było, popatrzcie, jakieś ruiny budynku. Spróbujmy przejść tędy. Czyżbym dostał się na drogę do tej? Do twierdzy? Uuu, jesteśmy. Chyba jesteśmy i to są akurat te kawałki tych ruin. Wiecie co? A ja tak znając eksplorację dobrze, to ja bym sobie jeszcze zobaczył, czy tutaj czasem czegoś nie znajdę. Nie. To nie ten moment. To nie jest ten moment. Tam też jest coś rozwalone. Wygląda jak droga, którą najprawdopodobniej można było tutaj wejść. Okej, tędy przejdziemy, w porządku. Coś mi się wydaje, że tu będzie więcej takich pułapek. Łyknąłem sobie jeszcze jednego kota, ponieważ... Harpie, dobra. Ponieważ w nocy mi się bardzo ciężko łazi tutaj. Okej, jesteśmy na dobrej drodze, ale tutaj jest ta odnoga, powiem wam szczerze, że mnie... Dobra, okej, ta odnoga już mnie nie interesuje. Czy może tutaj? Nie, tu nie ma, to tędy. O! Okej. Spodnie szampierza, ale w takim razie ja muszę po prostu wywalić coś innego. Co ja wywaliłem? Co ja... Nie... Tylko nie mówcie mi proszę, że właśnie teraz w tekstury wpadł jakiś unikat.
Ja cież nie mogę, naprawdę. O! Odcinek pełen irytacji. No, innej opcji nie ma. W śnieg wpadło, tak? I po sprawie. No tutaj jest sakiewka, jak byk leży, ale tutaj akurat co wywaliłem miecz, to nie, no bo po co akurat miałby miecz leżeć? Jeszcze jakiś pewnie unikatujący w ogóle. Ja cież nie mogę, ale... Tak, narzekam. Oficjalnie narzekam. I nie obchodzi mnie to, że ta gra ma 15 lat. Mogłaby mieć nawet i 300, bo skoro po prostu jest taką dobrą grą, to mogli akurat o parę prostych rzeczy naprawdę zadbać. Skończyłem narzekanie. Biegnę dalej. Okej, byłem przekonany, że tutaj nie będzie tego mostu, ale w sumie jak pływałem łódką, to tam też coś widziałem takiego. Że dało radę akurat po tych skalnych formacjach przejść. Ciekawe, co my tutaj znajdziemy. A co tutaj będzie? Okej, tutaj chyba nic nie znajdziemy. Zaraz eliksir zejdzie, więc nie będę się zatrzymywał. Tam są harpie chyba. <gasps> Nie, Geralt, nie rób mi takich rzeczy. Dobra, przeczekamy sobie akurat do rana ze względu na to, że po tej nocy naprawdę bardzo ciężko mi się łazi. I hop. O, zdecydowanie lepiej, no halo. Po co ja się tak włóczyłem? Tylko teraz, żeby tu było coś fajnego. Żeby tu była taka petarda, po którą przylazłem. Powiem wam, że wieje normalnie jak u mnie w zimę. To chyba będą drzwi, które mamy otworzyć, ale ja bym chciał jeszcze ich nie otwierać, tylko mniej więcej rozglądnąć się, co tutaj dookoła się dzieje. Czy my może coś jeszcze tutaj akurat znajdziemy? Czy może znowu wejdę gdzieś w tekstury? Biało tu. Okej, sprawdzamy twierdzę, bo w sumie to po to tutaj przyszliśmy, tak? No chyba sobie jaja robicie teraz.
No nie! Naprawdę? Niech tu będzie jakieś wejście obok. Dobra, moi drodzy. Kończymy tą fascynującą karuzelę irytacji na dzisiaj. Ja bardzo serdecznie dziękuję. Na ten moment pokonaliśmy giganta, mamy kalmara uratowanego. Wrócę do obozu i z obozu zaczniemy następny odcinek. Dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Hej, hej.